Miłość przychodzi nieoczekiwanie. Można o niej nie myśleć, nawet zamknąć oczy i na rozdrożach bez zastanowienia wybrać drogę, po której dalej będzie się kroczyć. Zjawia się sama, bez zapowiedzi, nie bacząc na wiek czy szron na głowie. Sprawia, że skrzydła u ramion rosną, a w piersi niezmiennie bije serce młode. Można narodzić się znów na nowo. Na cud tych narodzin patrzeć z rozkoszą, gwiazd sięgać, chodzić z głową w chmurach, nad ziemią się lekko unosząc. Jedynie strach, by nie zaprzepaścić, przegrać, zmarnować czy głupio stracić, jest kroplą dziegciu, co wciąż ostrzega, jak wielką cenę można zapłacić. Nie błądzić zatem, ale kosztować, uwierzyć w miłość, która wszystko zmieni. Są przecież tacy, którym się udało los dwojga ludzi w szczęśliwy związek zmienić.